Cześć. Dziś zanurzymy się w temat umysłów zwierząt. Czy zastanawialiście się, jak przejawia się aktywność poznawcza zwierząt? Jak można zorientować się, że myślą, co myślą, co czują, co zamierzają? Wszyscy jesteśmy takimi badaczami, amatorami na co dzień, przyglądając się zwierzętom, którymi się opiekujemy, jeśli mamy takie w domu, albo kiedy wchodzimy w interakcję z psem lub kotem, no na przykład kiedy idziemy do kogoś w gości. Nad umysłami zwierząt zastanawiają się też naukowcy i próbują to badać, czasem w mniej, czasem niestety w bardziej inwazyjny sposób. Niektórzy zaś przekazują wiedzę na ten temat, pisząc książki popularno-naukowe, tak jak Maciej Trojan w książce Na tropie zwierzęcego umysłu. Dziś właśnie o tym zapraszam. Część pierwsza. Jak dobrze znamy nasze psy? No właśnie, czy są momenty, kiedy je przeceniamy, a może są też chwile, gdy nie doszacowujemy ich umysłowych możliwości. Z pewnością często jesteśmy we mgle co do tego, jak psy rzeczywiście myślą, co kojarzą, ile pamiętają, jakie rzeczy są u nich instynktowne, a jakie wyuczone, czego mogą się nauczyć, a czego nigdy nie będą w stanie. Takie refleksje przyszły mi do głowy, kiedy ponownie sięgnęłam po książkę Na tropie zwierzęcego umysłu Macieja Trojana, kierownika Katedry Psychologii Poznawczej i Porównawczej na Uniwersytecie Mikołaja Kopernika w Toruniu. I przeczytałam książkę, przeczytałam historię suczki Chaser. Wyszukałam też wideo, na którym pewien badacz, a zarazem jej opiekun i właściciel pokazuje, jak nauczył Chaser oszałamiającej liczby nazw przedmiotów, a także po paru poleceń, w których Chaser musiała zrozumieć nie tylko słowa, ale też pewną zasadę gramatyczną. Na temat słów opiekun versus właściciel zrobię pewnie osobny odcinek, więc zostawiam to bez komentarza na razie. Po obejrzeniu wideo przeczytałam artykuł w Scientific American na temat składni, jakiej uczy się Chaser. Potem z tego materiału przygotowałam lekcję angielskiego dla mojej uczennicy. Robiłyśmy akurat rozdział o uczeniu się i na dodatek uczennica ma psa, więc liczyłam, że ją to zainteresuje. Jestem ciekawa, czy będą momenty, gdy mówiąc coś do swojego psa, zwróci baczniejszą uwagę na jego reakcję, wspominając historię suczki Chaser. Część druga. Okna do czarnej skrzynki. Maciej Trojan przypomniał nam, że behawioryści traktowali umysł jak czarną skrzynkę. Uważali, że nie da się poznać jej zawartości i że ta zawartość nie ma znaczenia, bo wpływ na zachowanie mają tylko bodźce zewnętrzne. Jak podkreśla dr Trojan, takie podejście zawiera jednak sprzeczność, bo jeśli twierdzi się, że coś jest niepoznane, to nie można równocześnie dochodzić do sensownego wniosku, że ta enigma ma zerowy wpływ na rzeczywistość. Jakiekolwiek wnioski na temat znaczenia tego niepoznanego czegoś będzie można przecież wyciągnąć dopiero wtedy, gdy jego cechy zostaną zbadane.
Pozostając przy metaforze umysłu jako czarnej skrzynki, której zawartości nie możemy bezpośrednio poznać, Maciej Trojan stwierdza, że oknami umożliwiającymi wgląd do umysłu zwierząt są różne umiejętności i zachowania. W swojej książce Maciej Trojan wyróżnia następujące okna. Język, służący do komunikacji społecznej, używanie narzędzi, kompetencje numeryczne, teoria umysłu, czyli zdolność do wyobrażenia sobie, co wie lub widzi ktoś inny, mentalne podróże w czasie, w przeszłość i w przyszłość, świadomość i samoświadomość. Cechy te są badane zarówno w laboratorium, jak i w naturze. Część trzecia. Czy to już jest język? Za badaniem tych wszystkich umiejętności nie tylko u człowieka, ale i u zwierząt pozaludzkich stoi przekonanie, które wyraził twórca teorii ewolucji Karol Darwin, że różnica między nami a innymi zwierzętami jest różnicą stopnia, a nie rodzaju. Innymi słowy, cechy Homo sapiens nie pojawiły się jak grom z jasnego nieba, są raczej rozwinięciem tego, co występuje także u innych gatunków. Zatem skoro ludzie posługują się językiem, to możemy rozłożyć go na części pierwsze i badać, czy i w jakim stopniu komunikacja wśród zwierząt ma coś wspólnego z cechami naszego języka. W eksperymentach laboratoryjnych dowiedziono na przykład, że szympansy są w stanie przyswoić znaki amerykańskiego języka migowego, a także posługiwać się leksygramami oznaczającymi poszczególne słowa. Wchodzą tu w grę przynajmniej dwie z cech języka definiowanego na podstawie języka ludzi. Arbitralność, czyli zdolność do posługiwania się znakami, które nie odwzorują bezpośrednio rzeczywistych przedmiotów. Znak nie musi wyglądać jak opisywany przedmiot, a także semantyczność języka, czyli możliwość odnoszenia się do klas i kategorii, a nie tylko do konkretnych obiektów, na przykład owoc w ogóle, a niekoniecznie ten leżący na talerzu. Jedną z cech języka jest także przekaz kulturowy. W tym względzie doświadczenia z odizolowanymi pisklętami ptaków śpiewających wykazały, że kolejnej wiosny ptaki takie śpiewały tylko podstawowe tematy, podczas gdy osobniki mogące słuchać śpiewu dorosłych samców przejawiały zdolność do śpiewu bardziej złożonego i urozmaiconego. Wydaje się więc, że przynajmniej część zdolności ptasiego śpiewu wymaga uczenia się od innych, od starszych ptaków, a więc przekazu kulturowego. Natomiast suczka Chaser, od której zaczęłam recenzję, wykazuje się zdolnością do rozumienia prostej składni. Chaser rozumie na przykład różnicę znaczenia wynikającą ze zmiany kolejności wyrazów w zdaniu. To ball, take frisbee, czyli przynieś frisbee do piłki, kontra to frisbee take ball, przynieś piłkę do frisbee. Nauka Chaser oczywiście odbywała się po angielsku.
Te rzeczy mogą nam się wydawać skromne w porównaniu z naszymi umiejętnościami, ale pokazują właśnie pewną międzygatunkową stopniowalność występowania cechy, jaką w tym przypadku jest język i niewątpliwie związane z nim myślenie. Zachęcam do przeczytania całej książki, by dowiedzieć się, jak mogą się przejawiać inne umiejętności świadczące o pracy umysłu, w tym teoria umysłu, czyli zdolność przyjmowania cudzej perspektywy w celu współpracy albo oszustwa, jak przejawia się świadomość percepcyjna, która prowadzi do zachowań intencjonalnych, przeciwieństwo instynktu, jakimi narzędziami posługują się zwierzęta, w tym chodzi o przedmioty starannie wybrane i poddane obróbce, czy też jak wyglądają zdolności szacowania, a nawet prostego liczenia. Część czwarta. Nauka od kuchni. Książka Na tropie zwierzęcego umysłu nie jest tylko zbiorem ciekawych czy pociesznych przykładów. Autor niejako przy okazji pokazuje nam też trochę naukę od kuchni. Oczywiście podkreśla wagę podstawowego założenia Darwina, że skoro całe życie wywodzi się z tego samego pnia, to różnice między człowiekiem a innymi zwierzętami będą różnicami stopnia, a nie rodzaju. Zasadne jest zatem szukanie okien do umysłów innych zwierząt, nie wszystkich, ale z pewnością tych o bardziej złożonym układzie nerwowym. Co ciekawe, w przytoczonej na końcu książki deklaracji naukowców Cambridge na temat świadomości zwierząt z 2012 roku podkreśla się przypadek ptaków, które są uderzającym przypadkiem równoległej do ssaków ewolucji świadomości. Świadomości możemy więc szukać nie tylko u najbliższych ewolucyjnie krewnych, ale także u zwierząt, które wykazują znaczące różnice w budowie mózgu. Równocześnie, jak pokazuje historia konia Hansa, od którego Trojan zaczyna swoją książkę, musimy być bardzo ostrożni, kiedy wyciągamy wnioski na temat zachowań zwierząt. Nie możemy popadać w leniwą formę antropocentryzmu, czyli takiego automatycznego przełożenia 1 do 1 tego, jak my funkcjonujemy mentalnie, na to, jak funkcjonują inne gatunki. Dotyczy to zarówno naukowców, jak i ludzi spoza tej branży. Koń Hans wykazywał zdolności poznawcze, ale nie takie, jak mu na początku przypisywano. Maciej Trojan opowiada nie tylko o ciągłości cech, ale też o ciągłości starań nauki w poznawaniu zwierząt. Już na poziomie samego definiowania pojęć można napotkać wiele trudności, o czym autor opowiada na przykładzie zmagań naukowców z dookreśleniem, czym są narzędzia. Rozumienie zachowań zwierząt jest w nauce ciągłym ścieraniem się behawiorystów czy neobehawiorystów, którzy wprowadzają do eksperymentu potrzebny rygor, z etologami poznawczymi, którzy pokazują nam wartość badań może mniej dokładnych, ale za to dotyczących zachowań przejawianych przez zwierzęta w naturze. Jest to też ścieranie się przekonań, co bardziej wpływa na zachowanie, środowisko zewnętrzne, czy też świadomy, myślący i uczący się umysł.
Część piąta. Czy jest tu empatia? Jedno z pytań, które sobie stawiam, czytając o badaniach i eksperymentach, to w jakim zakresie takie badania zaspokajają głównie ciekawość poznawczą badacza, a na ile stoi za tym także empatia wobec zwierząt. Wiadomo, że badacz musi być ciekawy, ale ilu badaczy jest gotowych zrezygnować z niektórych badań lub je przeformułować ze względu na dobro konkretnych zwierząt, których zachowania będą badać. I nie chodzi mi tu oczywiście o względy techniczne typu czy komisja etyczna to zatwierdzi, ale o autentyczną troskę badacza o zwierzęta. Inna kwestia, na ile empatia jest tu właściwym pojęciem, wystarczającą cechą. Zdolność wczucia się w czyjąś sytuację nie musi przecież skutkować życzeniem komuś dobrze. Patrz, Hannibal Lecter. A nawet jeśli jest właściwa i czasem wystarczająca, to w konkurencji z ambicjami zawodowymi nieraz przegrywa. Również u naukowców, szczególnie gdy cała sprawa rozgrywa się w świecie, którego reguły nie są przyjazne dla zwierząt. Kolejna rzecz to pytanie, na ile etyczny namysł powinien ujawniać się w tego typu książkach, opisach badań. Osobiście bardzo bym sobie tego życzyła. Pamiętam, jak bezduszny wydał mi się kiedyś wykład na temat ludzkich wystaw, gdzie porywano ludzi z Afryki, byli oni wystawiani jako eksponaty w scenkach rodzajowych. To były takie mobilne zoo. Wykład wydał mi się bezduszny, bo osoba, która go prowadziła, nie poruszała w ogóle kwestii etycznych. Opisywała to w sposób taki, jakby wystawiano figury z wosku, a nie ludzi. W przypadku opisów badań z wykorzystaniem, z udziałem zwierząt pozaludzkich, szczególnie jeśli eksperymenty te wydają się nie krzywdzić zwierząt, na przykład nie jest to zarażanie ich chorobami czy testowanie na nich środków chemicznych, jesteśmy przyzwyczajeni do takiej narracji, w której po prostu opisuje się badanie i najciekawsze wnioski. Odbywa się to także bez informacji, skąd pochodzą te zwierzęta, gdzie trafią po zakończeniu eksperymentu i jak ten eksperyment wpłynął na ich życie. Taki jest standard w literaturze na ten temat i autor w zasadzie od niego nie odchodzi. Nie znaczy to, że nie ma takich materiałów, ale są wciąż rzadkością. Taką biograficzną odsłoną była chociażby książka Rogera Foutsa Najbliżsi krewni, opisująca historię szympansicy Washoe i film dokumentalny Project Nim, opisujący historię szympansa Nima. Obydwa zwierzęta były wykorzystywane w eksperymentach nauki języka migowego. Dokumenty te również pokazały nam wątpliwości etyczne ludzi biorących udział w tych eksperymentach i tej refleksji brakowało mi w książce Macieja Trojana, szczególnie przy omówieniu szympansów i delfinów.
I ostatnie, sięgające już poza zakres tej książki, a skupione na prawach zwierząt pytanie brzmi: czy są okoliczności, w których etycznie możemy dowiadywać się czegoś o umysłach zwierząt? Wydaje się, że najlepszym sposobem jest koncentracja na etologii poznawczej. Niewątpliwie są też doświadczenia, które można robić z udziałem zwierząt żyjących już w niewoli lub z udziałem zwierząt udomowionych. Takie doświadczenia, które sprawiają przyjemność, stymulują i, co najistotniejsze, nie krzywdzą. Czy polecam tę książkę? Tak, gorąco. Polecam dobrą edukację. Niech będzie eksperymentem stymulującym nasze krytyczne myślenie i niech odwodzi nas od wyciągania zbyt pochopnych wniosków, zarówno w kierunku przypisywania, jak i odmawiania zwierzętom różnych umysłowych cech. Podsumowując, omówiłam dziś książkę Na tropie zwierzęcego umysłu Macieja Trojana. Serdecznie ją polecam. Tutaj w tej recenzji było miejsce na omówienie tylko bardzo niewielu spraw. Jeżeli macie ochotę przeczytać coś więcej na temat teorii umysłu, o którym również jest mowa w książce, to zapraszam na mojego bloga, link w opisie. Jeśli podobał Wam się filmik, zachęcam do polubienia, możecie też zasubskrybować mój kanał, bardzo zachęcam. Zachęcam też do komentowania, zostawienia swojej opinii. Dzięki, do zobaczenia, cześć.